Dzień dobry, moi kochani. Dzisiaj będzie o pogodzie, a skąd taki pomysł? No stąd, że po prostu jest przepiękna jak na jesienny czas w Polsce. To ja jestem przynajmniej zachwycona tą jesienią naszą i stwierdziłam, że w pełni zasługuje na to, żebyśmy jej poświęcili 4 minutki i nauczyli się troszkę o niej opowiadać. Po angielsku oczywiście, jak zawsze. Zacznijmy więc. Dobra, pogoda, weather, weather, weather. Czyli pogoda. Pogoda jest niepoliczalna, może być jedna, czyli nigdy nie spotkamy sobie się z czymś takim jak weathers. Nie ma czegoś takiego, jest tylko wy... A właśnie ja mam dzisiaj taką skromną, fajną, poręczną tabliczkę. Czekajcie, widać, widać. Weather. Nigdy się nie mogę powstrzymać, żeby tak nie powiedzieć po polsku, jak się mówi. Weather. What's the weather like today? Jaka dziś jest pogoda? What's the weather like today? Jaką mamy dziś pogodę? What's the weather like today? What's the weather like today? Jaka dziś jest pogoda? I jak na to odpowiedzieć, żeby nie poprzestać na the weather is good or the weather is bad? To Wam właśnie dzisiaj chcę powiedzieć. Czyli żeby wpadło trochę takiego banku słówek do czegoś prostego, do czegoś, co nam się przydaje, na przykład jako temat zastępczy. Wyszła dusza towarzystwa, my zostaliśmy, no i tak nie za bardzo o czym, no to what's the weather like today? I już coś tam będzie mówione. Albo kiedy, albo na taką rozgrzewkę, jaka tam dziś u Ciebie pogoda, wiecie, tak nie zawsze rozmawiamy z ludźmi, których doskonale znamy i wiemy, o czym innym zagaić możemy, na początku przynajmniej. Okej, jak na to odpowiemy? Ja Wam pytanie wrzucę w komentarzu do filmiku, bo jak napiszę to pytanie, to niewiele więcej nam się zmieści na tablicy. Today, więc od razu będzie odpowiedź. Today is, tak sobie klasycznie zaczniemy, today is a i jakiś tam będzie nasz dzień, day. Day. Dobra. Today is a i na przykład co? Słoneczny. Prosto zaczynamy. Sunny. Sunny day. Sunny. Sunny day. A jak jest sunny, to może być też rainy, czyli deszczowy. Rainy. Rainy day. Jaki jeszcze może być? Może tak właśnie takie słóweczka też takie jesienne. Może być foggy, czyli mglisty, od słowa fog, czyli mgła, foggy, mglisty. Albo cloudy. Cloudy, czyli taki pochmurny, od cloud, chmura, pochmurny, cloudy. Jeszcze może być, tutaj jest oczywiście hop. Jak jest cloudy, to może być też gloomy, czyli taki ponury. Gloomy.
Gloomy. Jak jest gloomy, to co jeszcze może być? O, windy może być po prostu. Czemu nie podpowiadacie takich prostych słówek? Ja tu już wymyślać zaczynam. Windy, czyli wietrzny. No i jeszcze jakiś musi być, bo tutaj jeszcze, dobra, jeszcze może być na przykład po prostu cold. C-O-L-D, cold, czyli zimny dzień. Albo może być jasny dzień. O, jasny po prostu. Też takie się przecież zdarzają w jesieni, szczególnie tej jesieni. Albo może być taki chłodnawy. O. No i powiedzmy, że jeszcze jedno, bo tutaj już jest day. No to jak jest bright, to może być też grey. Grey. Ja ogólnie ładniej piszę, tylko tutaj nie widać, ok? Tak się umówmy. Grey, czyli szarawy, ponury, szary dzień. Okej, spotkacie czasem, bo teraz sobie tak patrzę na to i wiem, że jeszcze bardziej tak w Ameryce napiszemy przez A, przez grey. No i tak przyznam się, że patrzę na to i mi się kojarzy od razu Dorian Gray. Oczywiście nie, znaczy ten drugi też mi się kojarzy. No to zróbmy małą dygresję. Dorian Gray, czyli postać z powieści Oscara Wilda, to jest taki przez A, czyli taki bardziej amerykański niby, chociaż nie wiadomo czemu. A ten drugi z wieloma twarzami to jest taki przez E. No i obydwaj panowie są szarzy na nazwisko. Choć ich życie pewnie takie aż nie było. Dobra, co jeszcze? Jak właśnie, jeżeli to Wam będzie za mało ten mój filmik, a szczerze mam taką nadzieję, że tak będzie i będziecie chcieli więcej, to Was mogę odesłać do Weather Forecasts, czyli do oglądania prognozy pogody, no oczywiście po angielsku, bo czemu nie? Tam dostaniecie jeszcze większy zastrzyk słówek i przede wszystkim prawdziwy angielski, bo mój jest taki nauczony, to jest mój drugi język, nie pierwszy. Także zachęcam do tego, żeby oglądać prognozę pogody w języku angielskim. Może Wam jeszcze napiszę, bo pewnie nie każdy wie, jak sobie to wpisać. A, tutaj jeszcze jest miejsce na szczęście. Weather forecast, czyli prognoza pogody. Forecast. I na przykład sobie dodajcie tam BBC i naprawdę duże źródło informacji się pojawi. No i przede wszystkim też informacji pogodowych. Aktualnych i mniej aktualnych, no ale oby, oby słonecznych, pozytywnych. Dobra, nie będę przedłużać. Jest to parę słówek, nie jest wiele. Dajcie znać, jeżeli chcielibyście na przykład jakieś idiomy poznać związane z pogodą. Tego jest naprawdę dużo. One są częste, one są używane, nie takie, że gdzieś tylko je wymyślili, żebyśmy mieli co robić i czego się uczyć. Także jeżeli się spodoba taki temacik, no to chętnie jeszcze go tam podciągnę.